O, to ja. Was bardzo znany Krzysiek. Nie no, aż tak jeszcze bardzo znany to nie. E, dobra, jesteśmy tutaj. Potrzebujemy do tego klucza. E, więc jak wygląda sytuacja? Dość kiepsko, ok? Jestem na tym, jestem na tym. O, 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 o. Gdzie to jest do cholery jasne? Bo nie wiem właściwie sam. Gdzie ten domofon? Okej. O, doskonale. Dobra. Mamy ten. E, pierwsze te coś. Uaa! No to zem zrobił. No, wiecie co ten domof domofon? Jezu, czemu ja gadam na to domofon? Eee... Jukebox? Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, niech będzie to domofon. Do widzenia. Do widzonka. Tu. Dobra. Czekajcie, bo to mnie zaraz potrąci. A to w ogóle chyba nie działa. A, to dobrze. Nie, tam za nic nie, nie doskoczę. Wiecie? Po prostu tam nie doskoczę i tyle.
Hmm. Hmm. Coś tutaj mamy. Wodę. I manekina. Którego sobie chyba wezmę. No. Dobra. Yy. Daj mi stąd wyjść. Dziękuję. I teraz tak. Dobrze, wylądowaliśmy. Eee, tak właściwie to nie tutaj. Czekajcie, bo gdzieś tu... O, dokładnie o to mi chodziło. Dobra, i teraz czy ja tam doskoczę? Uh! Ledwo. No, dawaj mnie to. A, tego nie mogę podnieść. Super. Y, tutaj mamy gostka jakiegoś. To. Tutaj tak na podłodze. Super. Capka. Nie mamy tutaj chyba. Gitara i latarka. Musimy to wszystko położyć tam. O, dobra, jest latarka. Pięknie. I to jest na pierwszej półce. Ja chcę wejść sobie tu. Dobra.
Myk. Doskonale. Bieremy teraz pudełka, wyrzucamy. Bieremy. Wyrzucamy. Bieremy. Wyrzucamy. Bieremy. Wyrzucamy. Bieremy. I wyrzucamy. Doskonale. O, kolejny manekin. <laughs> Chyba nie muszę mówić komuś, po co są te manekiny, bo bardzo dużo osób wie po co. A, czy to jest bezpieczne miejsce, czy żeby je tutaj stawiać? No chyba tak, no. Potrzebujemy ich, że trzech. Z czego wiem, gdzie jest jeden na pewno i jeszcze kawałki ciasta są potrzebne. Więc teraz... <gasps> Skacz! Doskonale! No, teraz mu pokazaliśmy. Tutaj chyba nic nie da się zrobić. Wiecie co? Nie wiem tak naprawdę, za co się zabrać tak naprawdę. A, poszukajmy czapki. A, tutaj też jest po-, potrzebny klucz. A gdzie klucz? Tego nikt nie wie. Tak, tutaj jest karta. Fuck.
Dobra, udało nam się jako tako. Dobra. Rzucam. Za pierwszym razem. A wyrzućmy sobie te kartony tam. I teraz będziemy mieli minigierkę. Dobra. I teraz bierzemy to, co oni mają w koszykach. Czekaj, gdzie jest nasz koszyk? To jest nasz koszyk. Dawaj. Potrzebujemy chyba pięć tych produktów. A co on ma? E, butelkę, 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 butelkę czegoś. No, a tutaj mamy to. A tam co ma? Ogórki. Dwie paczki.
Ogórek i sok w kartonie. Mleko nie. O, jest sok, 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 sok. Ogórki. Gdzie są ogóreksy? Gdzie jest gornison? Dobra, popchajmy to dalej już. Okej, chipsy są nam potrzebne. Chipsy, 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 chipsy. Chipsy, chipsy, chi, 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 chipsy, chi, chipsy, chipsy, chi, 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 ty, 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 ty. Tak, nie, czekaj, pięć, pięć chipsy. A ile mamy produktów? Trzy. Serio? Dobra, jestem. Chipsy i dżem jakiś. O, dżem jest. I chipsy też są. Kozak. Więc teraz lecimy z tym. Wpakowujemy tutaj. Dobra. Jedziemy. Dobrze. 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 Ale ja chcę to ze sobą. To wezmę sobie chipsy.
No, no i teraz y, mamy możliwość, czy tam umiejętność raczej, y, bycia niewidzialnym. Y, po prostu musimy kucać i tak siedzieć. No, ale też nie możemy tak ciągle mm, siedzieć i siedzieć. Musimy oczywiście ruszyć swoje dupsko. Tłuste. No i jesteśmy w tym momencie tutaj. To niedobrze, bo brakuje nam jednej rzeczy. Mianowicie... Nie, czekajcie, mam tą rzecz. A to lecimy, kurwa. O Jezu! Dawaj mnie to. I lecimy. On mnie nie złapał! Kurwa mać. A teraz jest noc już. Więc weźmiemy sobie czajnik. I ten czajnik. Weź mi daj karton, bo nie wytrzymam chyba z tym. Weź to przełącz. No nie wierzę, no. Daj mi coś. Nie wiem, to. Nie chciałem parasolu, ale dobra. No wierzę, no jak ta postać tym rzuca? No bitch, please. W ogóle to wygląda jak ta lampa do fo- fotografii. No co jest z tym?
No w końcu, ja pierdzielę. Dobra, postawiamy to tu. Co do cholery? A to jest inny gramo, ja pierdzielę, nie wierzę. To nie ten gramofon. To super, wszystko się wyjaśniło. Właściwie czemu tędy idę, jak mogę tutaj sobie na spokojnie dziurką. Dobra, yy... Wiecie co, ja jeszcze tutaj chcę zaglądnąć? Nie to, to. Dobrze. Yy... To ja chcę otworzyć. To ja chcę otworzyć. I to. Dobra. Yy... O! Jest! Jest drugi gramofon. Dobra, dobra, dobra. Nice. Uh. Dobra, lecimy sobie teraz tędy. Fuck, nie tędy. Dobra. Przy okazji, jak tutaj jesteśmy, weź to wypierdziel gdzieś tam, bo mi zabiera światło to. I teraz tam. Co?
Nie wierzę, no nie wierzę, no. Ja pierdzielę, jak to rzucić tak umiejętnie? Nie, po prostu trzeba zrobić dla tego kolesia ten. E, poradnik, jak e, rzucić prawidłowo danym obiektem. No to się nie da tak rzucić perfekcyjnie. No nie wierzę, no nie wierzę. O! Dobrze! To nie ten. Wyłącz to. Wyłącz to! Wyjdź stąd. Proszę cię! No jak mam tutaj to? Uruchom ponownie. Te. O Boże, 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 Boże. Dobra, ale się wszystko zapisało niby.
Daj mnie to. Się nie da normalnie rzucić tego. No co? No jakie beznadziejstwo, no. Zginąłem przez nic. Tak naprawdę, no. A dobrze nawet rzuciłem. I szybko. To było nie fair według mnie. A gdzie jest moje radyjko? O, ciasto. Nie wiem, nie, nie chcę wiedzieć chyba nawet. Tam muszę się dostać, co jak co. Pójdźmy tędy, tu. No. Teraz. Teraz zakończymy odcinek. No co do cholery jasnej. Eee, dobra, będziemy się żegnać. No, elo elo.